No cześć, ja jestem Ewa i na kanale pokazuję głównie moje wolne dzierganie. Staram się właśnie normalizować wolne dzierganie. Ostatnio próbuję też troszeczkę pokazać swojego życia, więc jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. Jeśli już dłużej mnie oglądasz, zachęcam do pozostawienia subskrypcji. Zapraszam również na mojego Instagrama, Instagram szevcia. Tam pokazuję więcej swojego życia, także zapraszam. No i dzisiaj chciałam Wam pokazać, na jakim etapie jest mój Hannah Sweater. Mam wrażenie, że ogólnie jakoś tak mało jest go wszędzie, że jakoś mało osób zdecydowało się na ten wzór, a ja jestem po prostu zakochana w tym, jak leży ten sweterek. Ten krój jest naprawdę przepiękny. Mam nadzieję, że po zablokowaniu będzie również tak wyglądał. No i że po ogólnie dokończeniu będzie się nadal tak fajnie układał. Ja robię go już jakiś czas, zaczęłam go chyba nawet jeszcze w zeszłym roku, ale już jestem coraz bliżej końca. Chyba jak ostatnio Wam pokazywałam, to nie miałam jeszcze dołu, a teraz tak naprawdę mam tutaj pełno nitek, bo jeszcze ich nie pochowałam, nie wiem dlaczego, ale zawsze to zostawiam na koniec, bo mam takie wrażenie, że a jak coś nie wyjdzie, jak wiecie, będę chciała coś jednak spruć, albo nie wiem, <laughs> spruję nagle cały sweter, to lepiej mieć te niteczki. A u mnie to jest naprawdę prawdopodobne, <laughs> że jestem w stanie spruć cały sweter nawet na takim etapie. No i mam już ten dół, który uważam, że układa się naprawdę przepięknie. Ja postaram się go Wam za chwilę tutaj zmierzyć, żebyście mogli to zobaczyć i mam nadzieję, że właśnie po zablokowaniu on będzie dalej się tak pięknie układał, bo on tak fajnie tutaj opatula biodra, no ale jest tutaj ten ściągacz, więc no on może się jednak rozejść, ale no mam nadzieję, że nie. Starałam się robić dosyć ciaśniutko. Mam już tutaj jeden rękaw, troszeczkę go wydłużyłam tutaj jeszcze zanim zaczęłam ściągać, ale no troszeczkę mam takie wrażenie, że może za mało go wydłużyłam, dlatego na razie zostawiłam sobie tutaj jeszcze <laughs> bez zamknięcia. Zrobiłam te rzędy przygotowujące już, ale nie zamykam go, bo stwierdziłam, że dobrze będzie sobie dorobić drugi rękaw, żeby zobaczyć, jak się rozejdzie po prostu ten taki środek ciężkości. No bo na razie ten rękaw zaczął mi tak troszkę ściągać ten sweter w jedną stronę. No zastanawiam też się właśnie, jak to się ułoży później tutaj, czy ten ściągacz mi się też rozejdzie, czy jednak zachowa taką swoją formę.
No i dlatego zaczęłam sobie robić drugi rękaw. Pomyślałam, że zrobię chociaż część, zmierzę, wtedy zobaczę, jak to wygląda i ewentualnie sobie to zamknę, żeby mi się to wszystko tak, wiecie, nie majdało, że tak powiem. No i jak ogólnie dziergam sobie właśnie tak spokojnie i wolno, tak z tym sweterkiem stwierdziłam, że chcę już po prostu przyspieszyć, skończyć go, bo bardzo chciałabym go zabrać na wyjazd, który szykuje się nam już naprawdę niedługo, bo już na dniach, a jeszcze wiecie, będę musiała go zablokować, więc mam nadzieję, że uda mi się to dokończyć. No malutko mi zostało, nie lubię tego takiego ścigania się właśnie z tym sweterkiem, żeby tylko skończyć. No ale tak mi zależy, żeby go ze sobą zabrać, bo będzie on na pewno cieplutki. Ja Was w ogóle przepraszam, że tutaj jest tyle tych włosków. Mnie to tak trochę denerwuje, bo mam wrażenie, że to wygląda trochę nieestetycznie, ale nie chcę go non-stop czyścić, a póki wiecie, nadal go dziergam, no to jednak on się wala tutaj troszkę po kanapie, gdzieś tam szura się o wszystkie ubrania i tak dalej. No i to jest nieuniknione, że po prostu te włoski tutaj są. No ale mimo wszystko postaram się zaraz go właśnie dla Was też zmierzyć. No i tak jak mówiłam, będziemy jechać na wyjazd, którego się nie mogę doczekać, który po prostu jest na moim vision board, więc jest takim troszeczkę spełnieniem marzeń i który no jest nawet taki troszeczkę, można powiedzieć, nierealny, bo tak naprawdę dopiero co byłam na liście do przeszczepu i musiałam cały czas, wiecie, gdzieś tutaj trzymać się Polski, trzymać się domu, bo jak się jest na takiej liście, to w każdej chwili mogą do Was zadzwonić. A teraz moja nerka troszeczkę zaczęła lepiej działać i no jestem zawieszona na tej liście, więc stwierdziliśmy, że po prostu nie ma co czekać i że jedziemy, więc no jest to naprawdę dla mnie coś niesamowitego, bo tak naprawdę mogłabym już się dializować, mogłabym być na tej liście, a życie jakoś tak się obróciło, że dało mi taką możliwość, że możemy lecieć, możemy jechać. No i po prostu to jest naprawdę dla mnie niesamowite i no bardzo bym chciała, żeby ten sweterek już tam był ze mną i mnie grzał, <laughs> bo to będzie, mam nadzieję, taki cieplutki sweterek. Uwielbiam jego kolor.
Co już tutaj mówiłam wielokrotnie, ale naprawdę ten kolor jest przepiękny i niby to jest taki, wiecie, kolor, ale tak naprawdę wydaje mi się, że przez to, że jest on taki ciemny, to jest bardzo uniwersalny i że będzie po prostu pasował na naprawdę różne okazje i po prostu do wszystkiego, wiecie, o co mi chodzi. Szczególnie, że ja mam dużo takich basicowych ciuchów, nie mam jakichś takich, wiecie, nie wiadomo jakich szałowych kolorków, więc no myślę, że będzie mi pasował do wszystkiego. No i fajnie się nim czuję, bo tak wydaje mi się, że dosyć pasuje, że niby jest ciemny, ale jednak jest tutaj jakiś ten kolor, takie troszkę przełamanie. No i tak jak mówię, bardzo bym już chciała go skończyć. Jak Wy to będziecie oglądać, no to prawdopodobnie na następny dzień już będziemy wyjeżdżać, więc zostało naprawdę mało czasu. No ale też jeśli będę widziała, że jeszcze dużo mi zostało, to jednak nie będę chyba robiła tego tak, wiecie, na dziko, bo jednak chciałabym, żeby ten sweterek był po prostu śliczny, no bo jest to jednak rzecz na długi czas, a nie tak, żeby ją skończyć na wyjazd i wiecie, potem mieć na przykład za krótkie rękawy czy coś takiego. Jednak wolę to zrobić dokładnie. No i zaraz Wam chyba pokażę, po prostu zmierzę go. Zastanawiałam się, czy właśnie mówić Wam, dokąd lecimy, ale stwierdziłam, że chyba potrzymam Was troszeczkę takiej małej niepewności, żebyście też wyczekiwali, żebyście mieli tą taką nutkę ekscytacji. Chociaż na pewno jeśli śledzicie mojego Instagrama, to będę tam wrzucać wszystko na bieżąco, więc od razu zobaczycie, gdzie jesteśmy. No ale jakoś tak pomyślałam, że może fajnie zachować właśnie taką odrobinkę ekscytacji. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy lubicie takie niespodzianki, czy jednak wolicie wszystko wiedzieć od razu, ale no dla mnie jest to naprawdę coś niesamowitego, że to życie tak mi się jakoś obróciło, gdzie no przy tej chorobie nerek wszystko jest tak naprawdę takie niepewne. To, że teraz się poprawiło, to nie znaczy, że wiecie, za 2 dni już się nie pogorszy. Staram się o tym za dużo nie rozmyślać, co już właśnie tutaj wspominałam na kanale, bo ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale jestem właśnie po przeszczepie nerki i no generalnie już byłam właśnie na liście do kolejnego przeszczepu. No chwilowo nie jestem. No i stwierdziliśmy, że po prostu nie ma co się tym wszystkim jakoś tak zadręczać, rozmyślać, bo to wcale nie jest tak, że wiecie, od razu, nie wiem, <laughs> tryskam szczęściem i po prostu się cieszę, że mnie skreślili z tej listy. Tutaj jest wszystko takie naprawdę niepewne i czasami nie wiadomo, co po prostu powinno się myśleć. No i od razu stwierdziliśmy, że skoro nie jestem na liście, to lecimy i nie ma na co czekać. <laughs> Trzeba po prostu skorzystać z tego momentu, który jest.
I nie myśleć na zapas, nie stresować się. Zobaczcie, jak on fajnie tutaj opatula, wiecie, tak przy tych biodrach. Mam nadzieję, że naprawdę się ten ściągacz nie rozejdzie, bo wiadomo, że te ściągacze troszeczkę tam pracują, jakby nie było, ale mam nadzieję, że jednak on tak zostanie, bo tak mi się podoba ten efekt. Podoba mi się generalnie, jak on właśnie leży z tyłu. Pięknie tutaj taki jest przylegający. Ogólnie ten krój jest po prostu dla mnie naprawdę przepiękny. Jest super ten dekolt, bo on jest jednocześnie taki właśnie w literkę tutaj V, czyli moglibyśmy się spodziewać, że to będzie głębszy dekolt, ale właśnie on jest tutaj taki bardziej przy szyi, co wygląda, uważam, że naprawdę przepięknie. No super jest ten sweter. Jedyne co, to nie wiem, czy zrobiłam sobie tutaj może za ciasno ten taki, wiecie, paseczek. Gdzie on jest? Tutaj. Czy na przykład za bardzo ściśnięłam te oczka, ale mam wrażenie, że on mi tak specyficznie tutaj zbiera ten materiał i że na nim jakby zbiera się takie największe obciążenie i że po prostu czuję to tak dziwnie tutaj na ramieniu. Więc no jestem ciekawa, czy po zablokowaniu jakby nie będzie tego efektu, czy może generalnie jak już będzie skończony ten sweter, to też to inaczej jakby się rozłoży. Czekajcie. Mam wrażenie, że albo tutaj nie ma tego efektu, albo jest po prostu jeszcze za mało tego rękawa i on nie nadaje tej ciężkości. Chociaż już widzę, że nawet po zrobieniu kawałka tego rękawa ten sweterek mi się tak fajnie wyrównał. No więc póki co skupiam się głównie na tym projekcie, no bo właśnie chciałabym go skończyć do tego wyjazdu, ale byłam też w międzyczasie u siostry w Krakowie i wpadliśmy do Paper Concept i w sumie pierwszy raz byłam w tym sklepie i wydaje mi się, że spodziewałam się troszkę może czegoś innego, a powiem Wam, że już na wejściu było mnóstwo takich malutkich bawełnianych włóczek, z tym, że no one bardziej do chyba robienia takich sobie właśnie maskotek, czegoś takiego, bo to były takie naprawdę drobniutkie moteczki, ale przy okazji udało mi się kupić <laughs> moje pierwsze nożyczki, bocianki.
I powiem Wam, że może nie jest taka nie wiadomo jaka jakoś super, ale w sumie zastanawiałam się, czy chcę takie bocianki, czy jednak nie chcę. I w końcu się zdecydowałam. Myślę, że wyglądają naprawdę przepięknie. Podejrzewam, że ten złoty materiał może troszeczkę z nich zejść, ale w sumie jestem ciekawa. No i kupiłam sobie takie zawieszki. To są niby zawieszki, w sumie nie piszę, ale były na zawieszkach prezentowych, bo właśnie chciałam sobie popodpisywać te wszystkie swoje próbki i właśnie myślałam o czymś takim, żeby sobie zrobić właśnie takie zawieszki i napisać, z czego jest dana próbka, żeby, wiecie, tak na przyszłość wiedzieć. No i myślę, że to jest fajna rzecz. Wygląda tak właśnie naturalnie. Można sobie tutaj zapisać nawet dość dużo informacji, bo dość duża jest ta zawieszka. No i zobaczymy. Na razie, wiecie, większość tych próbek, które zrobiłam, to pamiętam, z czego są, ale <laughs> podejrzewam, że jak będę miała gdzieś tam kiedyś więcej, to no może się to wszystko pomieszać, pogubić, pozapominać, więc chyba te takie jakieś najważniejsze próbki mogłabym sobie podpisać. Powiedzcie, czy wy podpisujecie, czy w ogóle macie jakąś metodę właśnie, żeby jednak wiedzieć na przyszłość, z czego była dana rzecz, czy macie taką pamięć? Ty byś chciała, tak? No i z takich jeszcze małych update'ów to pierwszy raz właśnie dziergam ten rękaw, ten Hannah Sweater, przy pomocy znaczników, bo wcześniej ja zawsze wyznaczałam sobie właśnie tą metodę, że dziergałam przy pomocy takiego notesika, gdzie sobie tam zapisywałam, na którym jestem rzędzie, kiedy mam robić jakieś zwężenia czy coś takiego. I w sumie to mi się super sprawdzało, tylko że no zawsze trzeba sobie jednak notować w tym notesie na bieżąco. A tutaj przy pomocy tych znaczników, gdzie te oczka są troszeczkę większe, to myślę, że dosyć fajnie się to robi, bo właśnie nie trzeba nigdzie zerkać, tylko cały czas jakby na bieżąco możemy sobie policzyć te oczka, wiemy kiedy zwężyć i tak dalej, więc myślę, że jest to dosyć fajna metoda. Nie wiem, czy będę ją stosować cały czas, wiem, że dużo osób tak dzierga właśnie przy pomocy tych znaczników, no ale zobaczymy. Ale tak daję znać, że spróbowałam i w sumie całkiem fajnie mi się to robiło, więc no niewykluczone, że może będę. A korzystam właśnie z tych znaczników od PetiteKnit. One są takie właśnie takie fajne agrafeczki w dwóch kolorach, są złote i srebrne. No i fajnie mi się sprawdzają. Fajny jest ten pojemniczek, w którym można je sobie przechowywać, więc no na razie nie wykorzystałam ich tak na maksa dużo, <laughs> więc zobaczymy, na ile będą wystarczalne, czy nie trzeba będzie sobie kiedyś dokupić na przykład kolejnego pojemniczka, żeby mieć ich po prostu więcej.
No ale fajnie mi się korzystało. No i myślę, że jeszcze będę próbować tej metody. Tutaj właśnie mój vision board i jak sobie codziennie rano wstaję, to go widzę i najbardziej mnie kuszą te wszystkie dziewiarskie projekty. Tak naprawdę chciałabym po prostu już kupić włóczkę i już dziergać. No ale wiecie, racjonalnie staram się do tego podchodzić i jednak nie kupuję. Ale jeśli się zastanawiacie, czy to działa, to wydaje mi się, że działa, bo naprawdę jak rano patrzę codziennie na te sweterki, to po prostu chciałabym najbardziej sobie wydziergać właśnie ten tutaj zimowy. No i wszystkie mnie kuszą. To tu dużo mówić. No i myślę, że udało mi się skończyć. Zostało mi tak naprawdę zamknięcie rękawów. Tutaj już mam właśnie zrobione te rzędy przygotowawcze, tutaj jeszcze nie. Na pewno jeszcze go sobie zmierzę. Myślę, że rękawy może mogłyby być dłuższe, ale z drugiej strony nie wiem, czy on właśnie mi się tutaj pod wpływem ciężaru i blokowania jeszcze troszeczkę nie wyciągnie, a nie są na pewno też za krótkie, <laughs> więc wydaje mi się, że będzie to fajnie wyglądać. Zastanawiam się, jak go wyczyścić z tych wszystkich włosków, bo trochę się boję używać takiej rolki. Mam nadzieję, że troszkę tych włosków, wiecie, przy blokowaniu zejdzie. No i co? No i cieszę się, bo będę mogła go ze sobą zabrać na wyjazd. Kolor jest prześliczny, choć na pewno będę już uważać z tymi ciemnymi kolorami, no bo ilość włosków, która się przyczepia do tych sweterków, no wiadomo, to jest normalne, ale trochę właśnie strach to czyścić, obierać też ciężko. No i wiecie, o co chodzi, ale ogólnie to mi się wydaje, że będzie to przepiękny swetereczek i ten kolor, widzicie to?
No to jest taka czekoladowa śliwka, no figa. W ogóle to został mi jeden moteczek, ale nie wiem, czy nie zamawiałam wtedy trochę więcej, bo musiała sprawdzić. No i tutaj został mi też prawie cały. No. Także dajcie znać, jak wam się podoba. No i na pewno, no mam nadzieję, że szybko wyschnie. No i na pewno w następnym filmie zobaczycie go na mnie.